PEGI 18.
Cześć, witam Was w kolejnym odcineczku. Zakończyliśmy sobie dokładnie w tym punkcie.
Dazu kommen 4 Nebengeschütze mit Panzerabwehr und Mauser-Maschinenkanonen.
Jeszcze sobie zobaczę chwilę <laughs> ten film, bo robi to ciekawy klimacik.
Mit einem solchen Bataillon würden wir die Alliierten in Nordafrika und anschließend in Europa vernichten.
Panzerrate. No ciekawe.
1000 Tonnen unaufhaltsamen deutschen Stahls für das tausendjährige Reich.
Ciekawe, ciekawe. A to też coś wyłączyło. Dobra. Także teraz musimy się pojedynkować z naszymi snajperami. Cel misji: znajdź ciało Brauera. Ale żeby to zrobić, potrzebuję wyeliminować snajperów, którzy gdzieś tutaj się na mnie po prostu czają. Także muszę sobie tą lornetą omieść sytuację. Ciekaw jestem, czy oni się po prostu stąd ewakuowali. Odrobinkę dalej. Bo ciekaw jestem, gdzie są. Jak ja bym był na miejscu takiego snajpera, a że sam jestem snajperem, to bym pewnie sobie gdzieś tutaj znalazł miejscówę, jak przed chwilą. Ale oni być może gdzieś poszli w innym kierunku. Dobra, teraz muszę się przedostać do Brauera. Myślę, że od tej lewej strony może być najszybciej. Co my mamy tutaj? Po prostu pociski. Dobra, zbadam sobie przy okazji, czy nie ma nic ciekawego. Nie, wszystkich nie będę tutaj fiskał, bo oni są na otwartej przestrzeni. A nie bardzo mi się to widzi. Także na razie sobie przeskoczę. Dobra. Oni gdzieś mogą być przy tym ciele Brauera. No, na pewno wybrali jakieś nieprzypadkowe miejsce. To na bank. Być może ten jeden jest tam, gdzie był wcześniej.
Bo był tam taki punkt snajperski na dachu. Jest! Zobaczcie. Bardzo ładnie skamuflowany. Także musimy tylko czekać na odpowiedni moment. Zauważył mnie spryciarz. No gdzieś muszę dorwać jakieś dobre miejsce. To jest dobre miejsce. Teraz muszę tylko poczekać na samolot. Dobra, czekamy. Coś leci. Przygotuję się profilaktycznie. Nie. Przycelowane to wszystko było perfekcyjnie, ale niestety nie ten samolot. Czekamy na kolejny lot. Snajperów było co najmniej dwóch. Leci. No, będzie pięknie. A! Ale dostał. Cudowny strzał. Cudowny strzał. Dobra. Jeden snajper z głowy. Jeden snajper z głowy. Gdzie może być drugi? Nie wiadomo. A może jest jeszcze więcej niż dwóch. Dobra, na razie sobie pójdę zobaczyć, co miał ten snajper. Dobrze się skitrał. Fajne mają te kamuflaże, naprawdę. Chciałbym mieć coś takiego. Ciekaw jestem, czy jakoś można to zdobyć. Do karkanu. No świetny jest ten kamuflaż, naprawdę. Dobra. Jeden wyeliminowany całkiem sprawnie. Tak jak powinno się to zrobić. Spokojnie. A teraz zostaje nam jeszcze drugi snajper. Tam jest jakieś przejście. Nie, to jest jedyna droga od tej mańki.
Dobra, sprawdźmy sobie, czy ich nie ma tutaj więcej. Bo dachów kilka jest. Chyba nie. Z naciskiem na chyba. To jest dobra miejscowa. Wiecie co? Ja na tą miejscówę to bym się chętnie wbił. Tylko co to jest za miejscowa? To jest tamto gniazdo snajperskie. Dobra, to ja chcę tam iść, słuchajcie. Ja chcę tam iść. Załatwić sprawę jak profesjonalista. Chyba trzeba przejść sobie tędy. I gdzieś tutaj? Nie, to nie to wejście w ogóle. Dobra. No właśnie, coś trochę za blisko to było. Dobra, ale jednego mamy z głowy. Tutaj to też nie jest. Co prawda mogę sobie zrobić skrót. Troszkę nam się zmęczył chłopina. Również stąd jest dobry punkt obserwacyjny. Jest. Snajper, Gewehr, 188 metrów. No to mamy cię. Nie mamy cię. Zmienia pozycję. Zmienił pozycję. Miałbym tutaj chyba na niego bicie, czy też nie? Nie bardzo. Czy mogę zaryzykować strzał ewentualnie? Kawałek głowy chyba wystaje. Dobra, ale zobaczcie, jaki skitrany, co? Skubaniec. Poczekamy. Daleki strzał. Zmienia pozycję. No, proszę bardzo. Tylko poczekać na samolot. 126 metrów. Obserwujemy sobie. Pasywny, nie wie nic, co się dzieje. Coś leci.
Kurde, mi zabrakło teraz tlenu w płucach. Zaryzykuję. No, drugi strzał, poprawka. Dosyć nietuzinkowy. Ale eliminacja 190 metrów. Co prawda poszło z alarmem, ale myślę, że duży problem to nie będzie, bo tutaj nic chyba już więcej nie ma. Oscar Mike, duch. Widziałem jakiś błysk, ale mógł to być również błysk nie ze snajpera. No nic nie widzę. Dobra, zaryzykuję sobie. Wydaje mi się, że dwóch było tych snajperów. A nie. Zobaczcie, kolejnego wypatrzyłem. Delikwenta. To jak się do niego dobrać? Jak się do niego dobrać? No chyba musimy przejść na tą drugą miejscówkę snajperską. Także nie będę ryzykował, przejdę sobie górą. Skoro już mamy taki pojedynek snajperski, na razie 2-0 dla mnie. Ale muszę przyznać, o kurde. Zauważył mnie. No proszę. Przemieszczenie co prawda udane, ale no nie tak to miało być. Sporo widzi ten snajper. Dobra, tutaj już powinien być święty spokój. Niech ja sobie zerknę, czy go stąd widać. Tak. To jest 201 metrów. Dobra, poczekamy sobie. Poczekamy sobie na ten perfekcyjny strzał. Coś leci. Chyba daleko. 207 metrów to już całkiem daleko. Dobra, czekamy.
Czy ja cię widzę jeszcze? Nie, on się w ogóle przemieścił. Skubaniutki. To niechże ja sobie zobaczę, czy udałoby się na tą miejscówę snajpera wejść. Manewr jest wszystkim, nie? Czyli tutaj jest chyba jakieś wejście. No ten to mnie w ogóle zaskoczył. Co on tutaj robił? Kurde, no. Tego się kompletnie nie spodziewałem, słuchajcie. Tego to już w ogóle. To było pełne zaskoczenie. Co on tutaj robił? Też chyba się mnie nie spodziewał. No kurde, blokował wejście na... Już chyba kolejnego tej nie będzie, co? Nie no, bez jaj. Dobra, interesuje mnie wejście tutaj na górę. Gdzie ja go zabiłem? Tutaj. Bandaż. Obstawili tymi snajperami. Brak amunicji. Gdzie prowadzi ta droga? Ta droga prowadzi gdzieś na miejscówkę snajperską. Ale gdzie? No i gdzie tu miejsce snajperskie? To gdzieś na górze tam w ogóle, w inną mańkę. Nie no, to musi być wejście z innej gdzieś strony. No to mnie interesuje wejście na górę tutaj. To wejście na górę jest gdzie?
No tutaj widać jakąś miejscówę snajperską. Dobra, tu jest jakieś wejście na górę, zobaczmy sobie. Czy to będzie to? Easy. Miejscówka jest dobra. A tu jest takie... Aha, tu jest jakieś wejście tędy. A czy tutaj jest jeszcze lepsze miejsce? Dobra, widzę tego snajpera. No to zobaczmy sobie, czy tu jest jeszcze jakieś lepsze wejście. No na to wygląda. Tu jest półeczka. Sztuka przetrwania woda. No to takie fajne porady survivalowe. Całkiem, całkiem spoko. Tu jest to fajna półeczka, to takie odkryte gniazdo snajperskie. No bardzo fajne, bardzo fajne. Stąd będzie można oddać zaiste zacny strzał. O ile nie wykryje nas... O właśnie, no to jest głupota, prawda? Trochę. Co prawda jakąś tam misję zrobiłem. Dobra, on jest czujny, ale mnie nie widzi, także wykorzystam, poczekam sobie na samolot i spróbuję przeładować. Czy zobaczę, czy usłyszę ze 100 metrów dźwięk przeładowania? Nie powinien. Nie. No to czekamy na ten jeden. Jest. Dlaczego? Głupota, co? Walnąłem ten worek. No to się oddalę, co by zrobić ten strzał perfekcyjny raz jeszcze. Dobra, chyba zniknąłem. No, to taki błąd, powiedzmy. Już nie z mojej winy.
Walniemy sobie po prostu z takiej pozycji. Czekamy na samolot. Zresztą nie ma nikogo więcej, można było go pacnąć od razu, ale więcej expa zawsze dają, plus jakaś taka większa satysfakcja nieco. Coś leci. Jeszcze nie teraz. Może teraz? Nie. Czekamy. Dajesz samolocie. Tam na górze chyba się nawet jakiś rozbił. Czarny dym. Kusi mnie już, żeby go pacnąć. Jak zaraz nie przyleci, to go pacam. No leci, nie leci. Nie leci. Dobra, walniemy go przez lunetkę może, co? Spróbujemy. Może przejdzie przez lunetę. No. Tak jest. Przez lunetę w oko. Perfekcyjny strzał. Perfekcyjny. Dobra. No to lecimy zatem po ciało tego naszego... Myślę, że tutaj już więcej nie ma tych snajperów. Już by chyba wystarczyło. <laughs> A tu jeszcze się trafił, no proszę. Ale jak sobie fajnie ten, nie? Zmienił szybko na Lugera. No ale tych snajperów tutaj rzuciło co niemiara. No mam nadzieję, że więcej już ich nie ma, naprawdę. A jednak coś tu jeszcze jest. Coś tu jeszcze jest i skądś mnie to strzela. No nawalili.
Dobra, przebiegnę sobie. Oj, chyba nie przebiegnę sobie. I? A jednak dobiegłem. Będzie zemsta. Przełęcz Kasserine, połączenie z Steam zostało przerwane, no trudno. Kapral stopień trzeci, zobaczmy sobie, jakie osiągnięcia były. Odblokowane Lee Enfield MK3, także być może w kolejnej misji sobie nim polecę. Przełęcz Kasserine, premia snajpera razy 200, gniazdo snajpera, jakieś 100 punktów expa, eliminacje 56, ogólna odległość strzału 2 km, oznaczenie wrogowie 28, strzały z daleka 0 na 1, dzienniki wojny 5 na 8. Produkcja czołgu Ratte odkryta. Dobra, słuchajcie, zatem kończymy tutaj ten odcineczek. Tamten poprzedni był dłuższy, ten jest krótszy, także wszystko się zgadza. No i widzimy się oczywiście w kolejnych, mam nadzieję, bardzo ciekawych misjach, także do zobaczyska, hejka.